Chcesz żyć w demokracji? Patrz na ręce władzy.
Zwracam się do pana doktora, posła Komisji Kultury i Środków Przekazu, z którym razem zasiadałem na posiedzeniach tejże komisji w Sejmie pierwszej kadencji III Rzeczpospolitej, pana prezesa doktora Brauna, z uprzejmym zapytaniem, czy to jest demokracja i wolność słowa, że kierowana przez pańską osobę placówka nie wyemitowała, za przeproszeniem, <clears throat> reklamówki gazety, na którą czeka cała Polska, Polska kibolska i Polska rolska, mówił chłop wyrzucony z roli w telewizji na rolę na Mazowszu. Czekam na odpowiedź, bo ja wiem, gdzie mam zadzwonić, panie prezesie. Mam taki memory. O. <laughs> Bądźcie w pogotowiu. Tak. Dziękuję.
Ręce władzy.